Ukraina uzyskała status kandydata do Unii Europejskiej. Charles Michel, przewodniczący Rady Europejskiej, informuje o tym oraz w serdecznym uścisku z prezydentem Ukrainy Żeleńskim. Spotkanie serdeczne, prawie że rodzinne.
Today we have decided to recognize the European perspective.
A kim jest Charles Michel? Jest to doświadczony polityk belgijski, przez lata parlamentarzysta, był też nawet i premierem, ale w dwa tysiące osiemnastym roku musiał ustąpić. Jego liberalna postawa wobec napływu imigrantów do Europy, napływów imigrantów też i do Belgii, spowodowała wielki konflikt polityczny i spotkała się z wielkim oporem społecznym. I dlatego musiał ustąpić. To jest informacja z B B C o tym, że Belgia nie chciała przyjąć pakietu zaleceń Organizacji Narodów Zjednoczonych, który umożliwiałby większy napływ imigrantów do Belgii, czego zwolennikiem był Charles Michel. Ciekawe też jest jego rozumienie, czym jest Belgia i co jest podstawą istnienia Belgii. W trakcie uroczystości związanych z siedemdziesiątą rocznicą powstania państwa Izrael w synagodze w Brukseli premier Charles Michel powiedział: Belgia bez Żydów nie byłaby Belgią. Ten sposób rozumowania Charles Michel przeniósł i na całą Europę. W październiku, trzynastego października w Malmö w Szwecji powiedział tak: Europa bez Żydów nie byłaby dalej Europą, nie byłaby Europą.